Szansa teraz.
Kurwa, ale ci od dupy ratuje.
<laughs> Oh yeah! Zaraz nie dojdzie do gola, kurwa, Eric Cantona.
Tak ci w pizdę ratuje ten bramkarz twój w tym meczu.
Tak, tak, wcale ci nie uratował cipeczki, kurwa, dwa razy przed chwilą.
Nieco świeżej krwi. Zdecydowane, twarde wejście teraz.
Będzie siedział i pierdolił, kurwa. Farmazoniarzu, ty.
Czy trafi?
Jest!
No i coś takiego, kurwa, strzela.
W końcu.
Beka w chuj.
No, na tyle to się uratował, w końcu uczciwość jest.
Tak, kurwa, gram w osłabionym składzie i mi gola nie potrafi strzelić.
Jezu.
Labusie.
Wrócił się, chciał z przewrotki to wybić.
O, będzie gol. No, kurwa, niesamowitych masz tych, kurwa, obrońców.
Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce.
<laughs> Jaki, kurwa, ty jesteś debil pierdolony.
I złapie.
No, to był faul, to był ewidentny faul, kurwa. Jesteś idiotą, kurwa, z fartem.
Dementi przesyła 2 zł i 91 groszy.
I teraz strata Realu. Dobrze teraz Manchester City buduje niebezpieczną akcję.
Kuba, czy mógłbyś zdementować pomówienia na temat zamiłowania do Tindera?
Ja jestem idiotą z fartem.
<laughs> Tak jest, kurwa.
Statystyki.
Tak.
Oczekiwane 4-6.
O, ja 3-1.
A mam jedną bramkę.
O, ale straszne.
Mam 11 strzałów.
Jak zwykle różnica jednego gola i płaczesz. Mua, tak cię...
Oczekiwane 4-6.
Kuba, jeden... Zruchałem cię jak dziwkę.
Tak.
Zruchałem cię jak dziwkę.
4-6 oczekiwane.
Jak dziwkę, jak dziwkę, jak małą prostytutę.
A zatem mamy
Paligramix przesyła 3 zł i 57
podanie do De Bruyne.
O, proszę, jaka klepka na lamusa.
groszy. Rafciu, ty tak na klawiaturze grasz.
Hop! I pięknie, kurwa, i znowu. <laughs> Tak, jest.
I mu wróciło pod nogi. Haha.
Dominacja genetyczna, dominacja genetyczna, Foden.
Dominacja, tak.
Stary, wybronił ci pierwszy strzał, patrz. Patrz, ci wybronił pierwszy strzał, bo płaczesz, patrz. No kurwa, to był pewniak.
Stary, miałeś tyle farta w tej Fifie, nie pierdol.
Ale jak mogę mieć farta, po prostu, że cię zruchałem w dupę? Owszem, mam farta, że jestem od ciebie lepszym graczem. Na tym polega przede wszystkim moje szczęście.
No kurwo pierdolona.
O, nie do końca ten...
Dostałeś żółtą teraz.
Ale mam jedną czerwoną.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu.
To nie jest moja wina, że jesteś lamusem, który nie potrafi wygrać z człowieka z osłabionym składem. Kto wygrał?
Miałeś w kurwę farta.
<laughs> Kto wygrał?
I się cieszy, o farcie grał cały mecz.
<laughs> No cieszę się, śmieję się, kurwa, z ciebie.
Wyjął ci 6 pewnych strzałów.
Człowieku, śmieję ci się w mordę.
3-2.
Śmieję ci się w mordę, stary.
No kurwa farciarska.
Rafciu jest najlepszy, Rafciu super jest, Rafciu znowu wygrał.
No dobra, statystyki pokazały.
To statystyki pokazały, wynik meczu pokazał.
No. Dobrze wiesz, że byłeś dużo gorszy w tym meczu.
Tak, byłem dużo gorszy w tym meczu. 5,4, ty miałeś 5,3.
Z pizdy ci się poprawiły statystyki.
Ja byłem dużo gorszy, widzowie. Jak na to, że statystyki są wyrównane, a ja grałem w osłabionym składzie, to jest tylko dowód na to, że zagrałem lepiej od ciebie.
Nie, dla mnie miało być 4 bramki, u ciebie jedna.
Kuba, Kuba, Słuchaj, Kuba, mirror matchup, tak?
Na dwa strzały weszła ci jedna bramka. U mnie na 8. Może Emiro.
Okej, i posłuchaj jednej rzeczy. Jeżeli ja z osłabionym składzie robię takie same statystyki jak ty w pełnym, to kto jest lepszy?
Nie, pokazuje, że miałeś w kurwę farta.
<laughs> Okej, miałem kurwę farta, widzowie.
Dobrze, to wiesz. Miałem 4 bramki i oczekiwałem, ty miałeś jedną.
Okej.
I co?
Okej, masz rację.
I jemu weszła jedna mi... Ile? 0.
Dobrze. Wiem, co mam robić. Rozpierdalać się w gierkę po raz 50.
No.
49 razy z tobą wygrałem, to ze mną 8.
Możesz lodzika do Kubusia jebnąć.
49 do 8 jest Kubuś.
Z połyśkiem, tak.
Patrz.
Będzie się dławił wielkim kutasem Kuby.
Okej, zobaczymy.
OG kutasem będzie się dławił.
Okej, zobaczymy.
Z deszczowego dzisiaj Manchesteru witamy. Zawód.
Myślę, że je podaję do bramkarza.
O proszę, już jaka dominacja na samym początku.
I teraz na linii podania stanął Carvajal.
Pyk.
Przejmuje piłkę.
Pyk.
Piłkę przyjmuje teraz Casemiro.
Pyk. I znowu
<laughs> Dobre kurwa strzały.
W takiej chwili zawodnik pewnie dałby wiele, żeby cofnąć czas i podjąć okazję.
Zamknij pizdę. Mogłem tu gola strzelić, tylko ci kurwa darowałem.
No.
Kuba, nie rób kurwy z logiki, statystyka
Właśnie.
City nie utrzymało piłki.
mówi sama za siebie.
Właśnie kurwa, nie rób kurwy z logiki, statystyka pokazała kurwa kto jest lepszy.
Piłkę ma już na połowie rywala. Opcji ma mnóstwo.
I
Będzie niebezpiecznie.
To
umiejętności też, o proszę. Hop!
Czy wyjdą na prowadzenie?
O i kurwa mu wybronił barkiem.
miałeś go wcześniej.
Kasiulka przesyła 3
Wyjął ci 4
Dobra, no
złote.
setki pod rząd.
spoko, spoko.
Kubus kochanie moje, od
Aha.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu.
Rafciu powiedz Kubie, że jak przytrzyma trójkat podczas sam na sami sam się przekona, pozdro.
Znowu są przy piłce. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja.
Fajnie, że strzeliłeś kurwa z takiego błędu.
O, zesraj się.
No zesraj się, że cię rozpierdolę. A co ma będzie pedałem do podawania piłki?
Ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko.
Czemu ty kurwa jesteś takim homofobem pierdolonym?
Nie jestem homofobem.
Jesteś w chuj kurwa
Ja się
Utrzymują się przy
homofobem.
nazywam pedofilem i pedałem.
piłce.
No, każdego od pedałów kurwa wyzywasz. Jest to w chuj kurwa homofobiczne.
Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją.
Masz, nie wiem, złe doświadczenia z wujkiem, czy o co ci chodzi?
Ryzykownie, ale skutecznie.
Sterling. Czarna siła.
Czy jesteś kryptogejem po prostu i próbujesz jakoś ukryć.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować.
W nieudolny sposób.
Sterling teraz centruje. Wydawało się, piłka pod nogami Casemiro.
I tyle.
Może teraz, może wyrównają.
Masz, ja ci first strzelam.
Tak jest! Gol dla Realu!
Przypomnieć ci poprzedni mecz?
Kolejny wyrównuje stan meczu.
Popłacz się.
Pytanie, czy powalczą tutaj jeszcze o zwycięstwo.
Co mi przypomnisz poprzedni mecz? Z czerwoną kartką ze mną przegrałeś. Pozdro stary, dzięki za dwie duchunie.
Okazja na prowadzenie.
Ale cię wyczułem. Ja pierdolę, jak cię wyczułem. Jaki jesteś kurwa przewidywalny.
Słyszymy gwizdek kończący.
Tak, jestem przewidywalny.
Jak kurwa rosół z pomidorowej, czy tam pomidorowa z rosołu. O, proszę, statystyki, o matko, jestem oszukany, ojejku.
Różnica jednej bramki. Różnica jednej bramki.
No to ja ciebie kurwa małpuję. Ojejku, jestem wielce oszukany,
Różnica jednej bramki.
Obie ekipy zamieniły się stronami i
statystyki kłamią, jesteś gorszy.
O, wybili sobie piłkę nawzajem, wbiegając w siebie.
zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
O statystykach można mówić, jak są kurwa znaczące, a nie jak to jest jeden gol.
No nie, jak ja miałem oczekiwane 3, a miałem 0 bramek, no to może kurwa gadać o statystykach.
Okej. To masz rację w takim razie.
I De Bruyne przy piłce.
No.
Co no?
A, i faulu nie było.
No, nie no, był.
Nie patyczkował się teraz.
No był, kurwa, właśnie.
No wiadomo, że był.
Wybił daleko. Wyjaśnia sytuację przy piłce.
Dobra, zaraz dojdzie do gola, patrz. Benzyna strzela.
Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia.
Hop! O, kurwa, jak to zjebał benzyna.
Nie, nie tak, źle to teraz wybija.
Wciąż może coś z tego być.
Dobra, niesamowite.
Najspokojniej.
Biło.
45 minut naprawdę dobry.
TBH, De Bruyne, najlepszy piłkarz w drużynie.
Oby utrzymał tę dyspozycję i po przerwie.
No, kurwa, ewidentny, ewidentny, ewidentny.
A, i to jest faul. Z barka było. I karny będzie.
Ewidentny faul.
Karny z kapelusza.
Ruszył już Benzema.
Myślałem, że nie strzeli.
Fan Rafcia przesyła 2 zł i 91 groszy.
<laughs> Tak jest, kurwa.
Rafciu, możesz zapytać Kubusia, gdzie był u fryzjera, bo
Tak jest, karny z kapelusza. Gdzie nie może
<laughs>
bardzo podoba mi się jego garnek.
Rafał, tam sędzia dopomoże.
Pozdrawiam.
Gdzie u fryzjera byłeś, bo komuś się twój garnek spodobał?
Nie wiem.
O, i płaczuszek się już włączył, już mu coś nie pasuje.
O.
Już jest niesprawiedliwie, już dzidzie, kurwa, pokrzywdzili.
Dobrze sam wiesz, pedofilu, że miałeś z pizdy karnego tam danego.
No co wiem, co wiem. No, z pizdy karnego miałem, by the way, widzowie.
Uwolnił się spod okazja.
Ty to debil, co ty kurwa grasz? Co ty kurwa grasz?
Nic już z tej akcji nie będzie.
Co ty grasz, człowieku?
Nie miałem jak podać prostopadle, to chciałem z góru zagrać.
Co ty grasz? Co ty grasz?
Co ty grasz?
Mogłeś spokojnie strzelać, kurwa, chłopczyku.
Co ty grasz? Wygrywasz jedną bramką,
Patrz, patrz, chłopczyku, patrz, chłopczyku.
Ja obronę tym podaniem.
która była z karnego z pizdy totalnie.
Patrz, chłopczyku. Tak, z pizdy. Ty nie fauluj, kurwa, to nie będzie karnych. Patrz, chłopczyku.
To była co najmniej interwencja spotkania.
Jesteś jebany, kurwa, w dupę.
Brawo, uratował zespół.
W mirror matchupie jesteś jebany w dupę, chłopczyku.
Zostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
Jebany w dupę jedna bramka. I to jeszcze z karnego, który był z pizdy.
No, ale kurwa, ile masz akcji, kurwa, ty, a ile ja.
Ile miałem w poprzednim meczu? 15 akcji na twoje 2.
Tak, tak, dlaczego statystyki pokazywały?
No w pierwszej połowy
O, w pierwszej połowie, a okej, dobra, to pierwsza połowa to cały mecz, to masz rację, to sorry.
byłem totalnie wyruchany.
To ja wiem, a ten, kto wygra pierwszą rundę w MMA, ten powinien wygrać starcie całe, ja wiem.
Dobrze wiesz, że miałeś w kurwę fart, będziesz tak szczekał teraz.
Ja wiem, wiem, wiem.
Się nauczył szczekać za 3 zł, teraz będziesz szczekał w życiu realnym.
O, proszę, i znowu cię, kurwa, zdymałem jak frajera. O, jak niesprawiedliwie, o matko, a to wszystko przez ten karny z kapelusza.
No tak.
Odskakują przeciwnikom. Prowadzą
Miałeś karny spis, będziesz teraz szczekał.
Dobra, masz statystyczki. 3,6, 0,7. Dziękuję, morda zamknięta, wszystko w temacie.
dwiema bramkami.
Pozdro, Kotwicz.
No, bramkarze i ci wyjął, jak to jest możliwe.
Daleka piłka tu.
A!
Nie warto tu ryzykować.
Czy to dlatego, że gram na farcie cały czas?
Wybija piłkę.
Nie, niemożliwe.
Wrzutka Modricza 16.
O! Piękny gol, piękny, śliczny, kurwa, idealna wrzutka.
Tak.
1-4.
Tylko dwóch go kryło.
Kubusiu, a co ci powiedziałem w poprzednim meczu, że nie potrafisz wykorzystać potencjału Realu i ja ci za chwileczkę pokażę, co Real potrafi, tylko poczekaj, aż będzie sterowany przez odpowiedniego gracza, tak? Tak ci powiedział starszy braciszek? Tak dzidziusiowi powiedziałem? O proszę, dominacja genetyczna, część kurwa już nie wiem która.
Gdzie ty się kurwa kręcisz? Ty pralką jesteś?
A.
Zdecydowanie, ale czysto.
Nawet mój typ ręce podniósł na ziemi, że mu zajebałeś w girę.
No bo to kurwa jebany piłkarz, który potrafi tylko pierdolić, że jest faulowany.
Został nam jeszcze.
Nie, ale jak Niser nie wyzdrowieje do konferencji, to ja nie wiem kurwa, to ja przestaję wierzyć w sprawiedliwość tego życia.
Uwaga, piłka za plecy obrońców.
A ty jesteś kurwa słaby. Ja pierdolę.
Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał puścić daleko.
Jak można taką sytuację w ten sposób spierdolić?
Mogą teraz wyprowadzić kontratak.
Stary, nie miałem tak już szans wrócić, próbowałem zrobić coś takiego chociaż.
Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej.
Nie strzelę ci 3 bramek w 10 minut niecałe. To jest niemożliwe.
I gol! Dziękuję. Piękna akcja. Nie no, Rafciu potrafi wykorzystać każdą sytuację, która się napatoczy.
Świadkami hat-tricka przeciwnika.
W idealnym momencie tutaj wykorzystana sytuacja przez Rafcia, ale oczywiście Kuba powie, że mam farta, bo ślizgiem mi się udało odebrać.
Świetnie zagrał, będzie groźnie.
Oj, proszę, i czyżby kolejny gol? Tak, to kolejny gol.
Dobra okazja na bramkę.
Ojojku, jaki pewniaczek, 1-6. <laughs> Eric Cantona.
Zbyt dalekie wyjście.
Mhm.
Kiedy się stoi na bramce, trzeba pilnować swojego stanowiska pracy.
Nie no kurwa, cóż za dominacja genetyczna.
No po prostu.
Cóż za dominacja genetyczna.
Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Proszę.
Nikt mi się wysunąć nie chciał.
Pięknie wyczekane. No kurwa, byłeś pierwszy w swojej drużynie, to miał ci się wysunąć.
Miałem dwóch po lewo, dwóch po lewo było.
Dobra i gol.
Uwaga, wychodzi sam na sam.
Zaraz dojdzie do gola. Eric Cantona, kurwa.
Dalej jest ciekawie.
O ty, co to było?
Niewiarygodne, Donnarumma.
Strzelaj w bramkarza i patrz, co to było.
Trafi do siatki.
I gol.
Ty kurwa farciarska.
Dziękuję, kurwa. Poprawione, poprawione.
Ty kurwa farciarska.
O tak. Mówiłem, kurwa, dominacja genetyczna, widzowie, tego nie oszukasz. Eric Cantona dojdzie do gola. Mhm.
Mówi ten, co sam próbował go wykorzystać.
<laughs> No i co?
Oj, obrońca teraz zabrał się ograć.
To masz taką dwubiegunowość, ty człowieku.
Nie, to nie jest wybiegunowość, to było stwierdzenie faktu, że wykorzystujesz buga.
I zawsze płaczesz ten Bóg, że na Bogu lecisz, na Bogu lecisz.
Nie płaczę, to było stwierdzenie faktu.
Do piłki, urwał się obronie.
Dziwnym trafem, jak mam dobry napad, to zawsze cię rucham, kurwa, 20-0. 2-0, <laughs> widzowie.
Dwóch goli.
Ojejku.
Bo dzisiaj mam pecha.
Jakbyście jego minkę widzieli, takiego zbitego pieska.
A.
2-0.
Ojojoj. Da ci strzelić? Tak czy nie? Szybko.
Nie.
Przy piłce.
No to nie.
O kurwo!
No powiedziałeś, że nie.
A i faulu nie ma.
Powiedziałeś, że nie.
Faulu nie ma.
Pytanie było proste. No nie ma.
Faulu nie ma, dobra. On się prawie tam zabił.
No to jego kurwa wina, że biegać nie potrafi.
Też mi kurwa Mbappé sfauluj może w pierwszej minucie, tak lubisz.
Przecież to był Mbappé. O i 3-0 w 12, w 13. <laughs>
No, graj z kontry pedale. Graj z kontry pedale.
Po prostu muszą to wygrać.
Graj więcej z kontry.
Jezusku Chrystusku.
Wyższyli zatem stan spotkania na 3-0.
Jakie to jest proste. Jakie to jest proste, kiedy ma się taki napad, żeby Kubę jebać w dupę. O proszę, kolejny gol, kolejny gol. O, bramkarzyk się popisał. <laughs>
Wykorzystuj to cię wujek, kurwa, seksualnie.
Pięknie, pięknie, pięknie. I teraz hop!
Piłka do Di Marii.
Piękne zagranie tutaj. Piękne, kurwa, zagranie. Ach.
Zajebisty strzał.
Pudłował koncertowo.
Nie ma problemu, Gęsito.
Biorąc pod uwagę umiejętności tego zawodnika.
Nie ma problemu, Gęsito. Oj, kurwa, wyczuł Rafciu. Rafciu cię, kurwa, rozczytał. Pięknie, pięknie.
Mbappé teraz przy piłce.
Pięknie.
Odbiło się losowo od piłkarza, wróciło pod nogi.
Dobra, teraz szansa na centrę.
To co mówię. Gra bez farta chuja warta, farciarzu jebany.
Pięknie. I gol kolejny!
Szansa.
4-0. Ej, kurwa, jebać frajera.
Masz takiego farta, ty pedale.
Mają
4. Dobra, zobaczmy statystyki, którymi tak bardzo się lubisz posługiwać.
Wraca ci piłka pod nogi cały czas.
Oczekiwane bramki 4, oczekiwane bramki 0.0.
Ile ci wróciła piłka pod nogi?
<laughs> Masz 0.0 oczekiwanych bramek, mając najlepszy napad, kurwa, w Fifie.
Powiedz ile.
Najmniejszych szans z tej odległości.
Tak, kurwa, 0. Jak to rapował Freeze, kurwa, masz 0.
I po tej bramce jest 4-0.
0.
Wraca ci wszystko pod nogi, pedofilu.
Dobra, zrobię... Widzowie, zrobię tak, żeby go tak upokorzyć, że do końca meczu będzie miał 0 w statystykach.
Coraz bliżej pola karne, obrona musi mieć się na baczności.
Mówiłem, że upokorzył to wujek twoją orientację
Idrissa Gueye.
O, proszę.
seksualną.
Ho, ho.
Dobre podanie, będzie okazja.
I kurwa gol! Tak jest! Okienko! Pięknie! 5-0 w 30 minucie.
O.
Znowu bramka.
<laughs> Oj, oj, oj.
Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Kurwa, dobrze pokonałeś mi tego napastnika.
Powiększają przewagę. 5-0.
Przejdziesz mi obrońcę? Kurwa, chyba nie. Chyba kurwa nie.
Bez problemu wywiódł Cancelo.
Dobrze, pierwszy strzał!
Wspaniale teraz broni
Już nie masz może zera. Czekaj, sprawdźmy to.
Rafciu przesyła 2 zł i 91
No zero z przodu nadal. O.
Ojej.
groszy. Ok Rafał, potężna dominacja
Ach.
To jak nie weszło
Masz rację,
genetyczna, Kuba dramat ostatnio.
piłkami?
przyjacielu, piękna dominacja genetyczna.
Masz rację. Zero. Wiesz, ale grałeś z nadwagą, więc co ty pierdolisz?
O! No, ale ja nie mam nadwagi.
Masz niby katerik od dawna, twoja waga nie spada.
Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Co ty pierdolisz, że moja waga spadła?
Zbyt porządnie
Co ty pierdolisz?
Spada dopiero jak zachorowałeś.
kontrataku.
No debil.
I schudłeś od antybiotyku, stary.
No nie, idiota.
Messi.
Dobra, przegrałeś z nadwagą i się kurwa z tym pogódź, pan Podbródek.
Mbappé.
A tak cię z nitro bardzo śmiał.
PSG dostaje rzut wolny.
No debil.
Podbrudnikow kolejny.
PSG ma dziś piłkę zdecydowanie częściej niż rywale.
Mhm.
Bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie W toku to musi być gol.
A ty się spłakałeś jak mała dziwka i próbujesz być uszczypliwy. To jest niesamowite. To podwójnie cieszy, że tak cię jebie.
Ulala, co za refleks!
5-0, kurwa, w 40 minucie.
Bramkarz ratuje im skórę.
Logopedniak, kurwa, no coś to jest poniżenie.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
O i proszę. Ach.
Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy okazja dla Messiego.
O!
No.
6-0.
Tylko się wszystko wpada, co na bramkę leci, to jest ciekawe.
Jebać frajera.
Oglądałem to, nauczył mnie jak widać.
Poradził sobie, minął Lewodę.
No kurwa!
Okazja Leo Messi. Gol!
Wow, brawo Kubuś.
Co ja mam Państwu powiedzieć?
Twoje największe osiągnięcie.
Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiem, gość zaczyna drugą połowę.
Zgadzam się z tobą w pełni, przyjacielu, w pełni. Jest to imponujące, w jaki sposób pierwszy plemnik dominuje nad tym, kurwa, drugim przeleżanym w jajku.
Zobaczymy, czy coś się zmieni, bo przed przerwą graliśmy do jednej bramki.
Bo tak, Kuba, trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, byłeś przeleżany.
Proszę Państwa!
Mat
Dobra, stary.
No to jest znowu fartu strzeliłeś, bo będąc pchanym, a to nie jest problem.
34 przesyła 3 zł.
Stary.
Po jeden Rafciu nie ma przegranej w fame i pokazuje
Mhm.
Jesteś jebany, druga połowa jest moja.
Majas ta sama drużyna dominacji genetyczna.
Rucham cię tą samą drużyną, nawet tutaj ziomek napisał, że pokazuje dominację genetyczną, no i nie da się z tym kurwa nie zgodzić. No ta dominacja jest przeolbrzymia. Jest olbrzymia.
Wolnego, krótko, do kolegi obok.
Di Maria, prostopadłe podanie.
No kurwa, karny.
No, ciekawe.
1-0.
No a nie? No człowieku,
Tak się kończy ponownie
Kurwa, to było ciałem.
ja tam miałem frigola, chłopie.
zagranie w polu
Ile ty mi tak razy pchałeś w meczu i nic nie było?
Już nie pierdol chociaż.
No jest to żałosne. No i patrzę ci klawiaturę, wiem gdzie uderzyć cię pluwu.
Ruszył ku piłce Neymar. Nic z tego, proszę Państwa, broni karnego.
Nie patrzyłem na klawiaturę.
No spoko, że patrzyłeś, no Kuba, patrzyłeś, no ale co, no ale patrzyłeś, ale co z tego?
Mówię, że nie patrzyłem, jestem uczciwy. No kurwa, widzę, że miałem wzrok. Gdybym patrzył, dobra, chuj kłamiesz.
Kuba, jest 6-2, ja mam w piździe tego gola. Przegrasz nawet w sposób nieuczciwy.
Teraz świetny odbiór, może być
W jaki sposób nieuczciwy.
Tak, grając nieuczciwie i tak przegrasz i to jest kurwa najbardziej budujące.
Nie ma to jak wrócić z imprezy i odpalić streama Rafcia gwałcącego o Kubę, coś pięknego.
Messi na skrzydle, ma miejsce, co zrobi? Ależ okazja dla Messiego.
No i tobie taka szmata wlatuje, a mi strzały dużo lepsze nie wleciały.
No. Ile tobie takich wpadło?
A to dziękuję za donata i tak tam gwałcę go. Ale Kuba, ja i tak się już rozluźniłem i ja ci trochę kurwa wręcz daję.
To jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać.
Dosłownie ci daję. Wiesz dlaczego? Bo widzę, jak ty płaczesz, a jestem dobrym bratem.
Może to jeszcze nie koniec?
Tak.
Ale i tak w ostatecznym rozrachunku...
Masz rację, dajesz mi. Codziennie przed snem mi dajesz, żebym sobie ulżył z kijka.
Jest coraz bliżej pola karnego.
Jesteś dobrym bratem, dajesz się wydupczyć.
Patrz, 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 kurwa, bez beku.
Teraz z piłką Idrissa Gueye.
O! No to ładnie ci zagrał ten zawodnik, to przyznam.
Ja tam stałem, ja użyłem na nim wybicie. Tak TBH.
Oj! Oj, widzisz? I on ci takich rzeczy broni. Szczerze, pięknie ci ten bramkarz.
Wyjął ci dwa pewne strzały.
Pięknie ci ten bramkarz broni. Ale wiesz co? To nie jest ważne, bo ja i tak ci kurwa strzelę. Wiesz czemu? Bo jestem tak zwanym bajfarusem, kurwa. Nie, to tak szczerze, kurwa, jest jakiś tłumacz na czacie, czy nie?
Dlaczego to mówiłeś?
Ale szczerze.
Dlaczego tak mówiłeś?
Bo jak on się podekscytuje, to ja naprawdę, naprawdę mam, kurwa, niebywały problem.
Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął.
Dobra, farciarzu pierdolony, już powinno być 6-5.
Czy jest na czacie ktoś, kto jest w stanie mi to przełożyć, kurwa, na nasz język?
Głęboko teraz. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko.
Teraz zrozumiałem.
Uwaga!
Jak mówisz wolniej, to nawet, kurwa, dajemy radę w komunikacji.
Akcja jeszcze się toczy.
Da! I to weszło.
No wyczekałem cię jak dziweczkę.
Taki strzał wszedł mu. U mnie bramkarz wyjmuje wszystko. U niego tylko coś wchodzi.
No ale Kuba jest, kurwa, 3 do 7 na statystyki mówią, że jesteś gównem.
Dobra, pedale, dał że to nie powinno wejść.
A, nie powinno to wejść. No dobra, no to, nie, to w takim razie nie powinno. To cofamy ten, kurwa. Nie liczy się.
Teraz przy piłce.
Wypadł.
Jest za linią obrony.
A, po nogach się nie da wjechać.
Uwaga! Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie.
Małpa tak szybka. Idealnie.
I oto z piłką Neymar.
No zobaczymy, jak to będzie idealne.
Ale może teraz będzie szansa. Mamy bramkę, proszę Państwa.
Powinno być 7-7.
<laughs> No na pewno.
<laughs>
Co ty pierdolisz, człowieku?
Trzeci wyjął z kapelusza.
Co ty odkleił się pierdolisz?
Stary, nie!
Dobra, nie, statystyki zobaczymy.
Nie, nie powinno być 7-7, sorry. Pomyliłem się. Powinno być 7-6 dla mnie. Wyjął ci 3 z pizdy, jeden był ostatni z kapelusza poprzeczki.
Okej, zobaczmy, co FIFA na ten temat powie. 20 strzałów do 13. Oczekiwanych bramek 10. Oczekiwanych bramek 6.
Stary, powinno być 7-6 dla Kuby. Taka jest prawda.
Jesteś kurwa OG Buba, a nie Kuba.
Stary, dobrze wiesz, że przejebałeś i będziesz teraz tak gadał.
Kuba, lick my klapkę. Dosłownie kurwa, lick my klapkę.